To my też bardzo serdecznie witamy. Też y, grupa Stokrotki też bardzo chciała się przyłączyć tutaj do życzeń z okazji Dnia Babci i Dziadka. I przy okazji życzymy wszystkiego dobrego naszym dziadkom, dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności. I tu grupa Stokrotki przygotowała taki króciutki wierszyk w taką formę prezentu dla babci i dziadków. Także zapraszamy do obejrzenia i posłuchania.
Pędzą wnuki ulicami ogromnymi laurkami. Te laurki pełne kwiatów są dla wszystkich babć i dziadków. A dziadkowie wraz z babciami już czekają przed domami. Te zdoleczki patrzą w dal, wystrojeni jak na bal.